Cześć, ja jestem Aneta i dziś będziemy mówić o... no, o alchemii oczywiście. Dziś omawiamy symbolikę, symbolikę węża, labiryntu i spirali. Nie da się ich omówić oddzielnie, dlatego że często są przedstawiane na jednym obrazku. Często są przedstawiane zamiennie. One są tak połączone nierozerwalnie, że no to musi być w jednym odcinku. Ja ten odcinek podzielę na dwie części, dlatego że to jest taka wiedza, no po prostu wiedzy w opór jest, a ja nie chcę z tego robić fast fooda, nie chcę się śpieszyć, chcę też mieć z tego taką przyjemność. No, słuchajcie, dla tych, którzy są nowi na moim kanale, powiem, dlaczego symbolika w alchemii jest tak ważna. Dawni alchemicy pisali swoje przepisy w formie właśnie symboli z wielu powodów. No, po to, żeby nie wpadły w niepowołane ręce, po to, żeby oni niechcący nie padli w ogień albo na szafot na przykład, bo to była taka wiedza właśnie. Ich przepisy pisane tą symboliką są dla nas. Często są to opowiadania, na przykład jakieś romantyczne opowiadania, czasem poezja, no coś, co byście nigdy tego nie połączyli z alchemią, a jak ktoś jest alchemikiem, widzi te symbole i wie, że jest to przepis na coś albo sposób na coś. O jednej takiej książce Wam powiedziałam w poprzednim odcinku, możecie sobie sprawdzić, ale jest takich książek bardzo dużo. I taki prawdziwy alchemik widzi taką książkę z opowiadaniami, nawet dla dzieci, i jest napisane, że wyszedł rano, o sam, tak na przykład samego poranka, zebrać rosę z róży. No i to już alchemik wie, że to nie chodzi o żaden poranek, żadną rosę, żadną różę, tylko chodzi o Wenus, o jutrzenkę, która wstaje czasem o poranku, czasem tuż przed wschodem słońca, czasem przed, tuż przed zachodem słońca. I chodzi o tą porę, kiedy słyszy rosa, to wie, że wilgoć, wilgoć, czyli księżyc, czyli kobiecość. Tam prawdopodobnie dalej jest napisane, o który księżyc chodzi, czy może rosnący, czy malejący. Widzicie, kiedy widzicie przepis z różą, to to nie zawsze chodzi o kwiat. Symbol węża, labiryntu i spirali widzimy praktycznie wszędzie. Słuchajcie, jak wygląda galaktyka, jak wygląda nasze D N A. Często występuje w jakiejś, o w mitologii na przykład, w folklorze, jak często występują te symbole. Co dokładnie oznaczają tak w skrócie? W skrócie oznaczają rozwój duchowy i rozwój osobisty poprzez reinkarnację. Zauważcie, że wąż zrzuca skórę i jest nowy, jest lepszy. Kiedy opowiadałam Wam o tym, jak pokonać nieśmiałość w jednym z odcinków, może podlinkuję, jak, jak nie zapomnę.
Kiedy idziesz po spirali, po takiej spirali jak w muszli ślimaka, wydaje ci się, jakbyś był w jednym miejscu, bo widok masz taki sam, ale ty nie wiesz, że ty jesteś piętro wyżej i jesteś prawie u celu. Kiedy idziesz labiryntem, często wydaje ci się, że jesteś dalej od celu niż kiedykolwiek, a tak naprawdę jesteś bliżej niż kiedykolwiek byłeś. I to są te iluzje, to są iluzje świata materialnego, przed którymi te symbole również nas ostrzegają. Taka ciekawostka, jest film z lat osiemdziesiątych, tytuł Labirynt z Davidem Bowie. Pewnie go widzieliście, wszyscy to widzieli. Ale mało kto wie, że ten film po- pokazuje alchemię w sposób bardzo prosty i bardzo zrozumiały. I uważam, że każdy powinien go obejrzeć. Jest w nim taki moment, że główna bohaterka idzie przez labirynt i na nim są twarze i te twarze mówią: źle idziesz, zawróć, tam cię czeka śmierć, tam cię czeka niebezpieczeństwo. I ona już się wystraszyła, chciała się wycofać, mówi: nie, no pewnie źle idę, skoro tak mówią. A skrzat przewodnik do niej powiedział: nie, nie, właśnie dobrze idziemy. Im jesteś bliżej celu, czyli bliżej tego oświecenia, tego, tej najwyższej duchowej formy, tym częściej będziesz słyszał, że źle idziesz, nie, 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 tam cię czeka niebezpieczeństwo. Bardzo Wam polecam ten film. Musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w języku angielskim i nie tylko, słowo labirynt, są dwie wersje labiryntu. Właśnie labirynt i maze. Słuchajcie, jest różnica, dlatego że labirynt ten duchowy, ten, o którym mówimy dzisiaj od początku i będziemy mówić w następnym odcinku, jest to labirynt, który ma wejście i centrum. I ty tym wejściem na sto procent dojdziesz do tego centrum. To nie ma tak, że musisz zawrócić. Prędzej czy później dojdziesz. Maze natomiast jest łamigłówką. To nie jest ten duchowy labirynt. Tam masz jakieś ślepe uliczki, musisz zawrócić. Taka jest różnica między tymi dwoma labiryntami. Ale skąd pochodzi nazwa labirynt? No jest kilka wersji, no jak, jak przy każdym takim starożytnym symbolu. Jeśli spojrzymy na starożytną Grekę i łacinę, ten przedrostek la oznacza kamień, tak jak na przykład lapis lazuli. Korneliusz przyleciał. Korneliusz to jest mój gołąb i on tutaj je. Po łacinie la, kamień, coś zrobione na mocnych fundamentach, tak jak lapis lazuli na przykład. Ale powiem Wam szczerze, że do mnie to nie za bardzo przemawia, dlatego że no tylko la z całego wyrazu labirynt, no to jest troszkę za mało. No ale nie tylko do mnie to nie przemawia, dlatego że są wersje, również ludzie twierdzą, że słowo labirynt jest dużo starsze niż łacina czy greka.
I pochodzi od takiego ludu Pelazgów, którzy dwa tysiące lat przed naszą erą zamieszkiwali ziemię dzisiejszej Grecji. Oni mieli broń. To był topór obusieczny i nazywali go właśnie labrysem. Wy o labrysie na sto procent słyszeliście w micie o Minotaurze, pół byku, pół człowieku, który mieszkał właśnie w labiryncie. I król Minos tak się bał tego Minotaura, tak się przed nim bronił, że trzymał u siebie w pałacu pełno labrysów. I jego pałac dlatego właśnie nazywali Labiryntos. Trzecia wersja, skąd może pochodzić wyraz labirynt, jest to wersja, która bazuje na jego wyglądzie, na tej symetrii, na tym, że wygląda trochę jak księżyc w pierwszej kwadrze i ostatniej kwadrze. A kiedy słyszymy księżyc, od razu myślimy kobiecość. Kiedy myślimy kobiecość, od razu myślimy, mówię tak alchemicznie, myślimy labia, czyli narządy rozrodcze kobiety. I tutaj widzimy takie, takie mocne powiązanie, słuchajcie, tego węża, tej bogini, tej kobiecości, tego labiryntu. Są nawet takie symbole, które pokazują i boginię, albo kobietę po prostu, i węża, i ten labirynt, żeby pokazać, że jest to symbol odrodzenia. Tutaj na ziemi odrodzenia, tutaj w ciele, przez ciało, w ciele, przez labie właśnie. I od tego wyrazu, że ma pochodzić labirynt. I to Wam powiem, do mnie przemawia jako do alchemika, ale wydaje mi się, że ta druga wersja może bardziej przemawiać do ludzi takich bardziej, co tak bardziej logicznie myślą. Czwarta wersja, zupełnie moja, tak ja sobie tak po prostu pomyślałam, że ten labirynt wygląda trochę jak mózg ludzki. No czy Wam to nie przypomina? Trochę przypomina, prawda? W Indiach połączenie labiryntu i takiego odrodzenia, odrodzenia tu na ziemi, reinkarnacji, do tej pory łączy się to bardzo fajnie, ponieważ istnieje taka medytacja przy porodzie, jantra, i używa się przy niej labiryntu, który nazywa się Chakra Vyuha. Ja Wam to napiszę, bo ja to na pewno źle wypowiedziałam. I kobieta rodząca wodzi wzrokiem po tym labiryncie, że ma to ukoić jej ból, zrelaksować ją. No to już wiemy, jakie miała podejście do tego Europa, część Azji. No a co w Ameryce? To na to Indianie rdzenni. Indianie, słuchajcie, e, było takie plemię, do tej pory zresztą istnieje, nazywa się Hopi. Oni zamieszkują część Arizony. I słuchajcie, oni są znani z trzech rzeczy. Tańca węża, święta węża i podziemnych labiryntów.
No, słuchajcie, te, te, to, to jest w ogóle szok, jak to się wszystko łączy. Ja wciąż nie mogę w to uwierzyć. Podziemne labirynty służą im do tego, no teraz już pewnie rzadziej, ale w dawnych czasach służyły do tego, że młodzi mężczyźni schodzili pod ziemię w ciemności, musieli przejść cały labirynt aż do drabiny i to robiło z nich mężczyzn. Kiedy wychodzili z tego labiryntu, pokazywali, że byli odważni, że byli logiczni, wiedzieli, jak to przejść, nie tracili swoich zmysłów i na górze wszyscy im wiwatowali, że stali się mężczyznami. Słuchajcie, tu pokazuje tak świetnie tą przemianę człowieka, tą zrzucenie tej starej skóry, że jest teraz lepszy, jest teraz dojrzalszy. No, jeśli chodzi o Hopi, to staje się mężczyzną. Ale zapytacie mnie, dlaczego na przykład mówię o, o takim plemieniu rdzennym, tam, że rdzenni ludzie mają różne legendy. Słuchajcie, nigdy nie, nigdy nie mówcie źle o rdzennych plemionach. Dlatego, że to akurat plemię, mówi się o nim, że, no, że było najmądrzejsze ze wszystkich plemion. Dla, dla mnie to jest bardzo obraźliwe, uważam, że to jest bardzo obraźliwe wobec tych ludzi. Dlatego, że kiedy biały człowiek przyjechał, przypłynął i spotkał właśnie plemię Hopi, oni nie wiedzieli, czym jest morderstwo, oni nie wiedzieli, czym jest zbrodnia, oni nie wiedzieli, czym jest kradzież. Dla nich to były zupełnie abstrakcyjne pojęcia. I biali ludzie nazwali ich, o, bo oni są najbardziej inteligentni, bo tam na wazach umieli coś tam skrobać. I ja uważam, że to trochę, trochę uwłacza, uwłacza tym Indianom, dlatego że moim zdaniem byli dużo bardziej rozwinięci niż ci biali, którzy płyt przypłynęli na statkach. Kiedy powstał ten symbol, labirynt, czy wąż, czy spirala? No tego, tego się chyba nigdy nie dowiemy, dlatego że wygląda to tak, jakby odkąd ludzkość istniała, to ten symbol był, dlatego że znajdujemy te symbole wyskrobane w jaskiniach, na skałach. Bardzo często odnajduje się nowe miasto, widzi się, pierwsze co się widzi, to jest ten symbol. Dlatego też ciężko określić czas, kiedy powstał. No, wiemy, że co najmniej dwa tysiące lat przed naszą erą. Słuchajcie, tego symbolu labiryntu używa się również do relaksacji, do medytacji, tak jak Wam mówiłam, że w Indiach kobiety, które rodzą, go używają. Ale nie tylko w Indiach tak jest, dlatego że na Wyspach Brytyjskich symbol labiryntu nazywa się między innymi Troy Stones. I jeśli byliście kiedyś w londyńskim metrze, to na pewno widzieliście go na ścianach, ponieważ kiedy, nie wiem, czy ktoś z Was miał przyjemność być w tak zwanych rush hours, W londyńskim metrze, czyli w tych najbardziej, najbardziej zatłoczonych, wszyscy są zestresowani, a tam macie labirynt, w którym możecie powodzić wzrokiem, się zrelaksować. Nikt tego chyba nie używa, a taka ciekawostka. Na Wyspach Brytyjskich ten symbol labiryntu bardzo mocno siedzi w ludziach, no możliwe, że przez ich celtyckie pochodzenie. Do tego stopnia, że są całe organizacje, które zajmują się budowaniem labiryntów, pokazują ludziom, w jaki sposób to zbudować, no bo to są wzory, wiecie co, to, to nie jest zbyt trudne, no ale trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Jest nawet święto labiryntu drugiego maja. Jeśli chcecie, możecie nawet odwiedzić taką stronę, zapisać się do takiej organizacji, żeby sobie pospacerować po labiryntach albo pobudować razem labirynty. Kiedy mówię Wam o labiryncie, pewnie myślicie, że to taki symbol typowo pogański, ale nic bardziej mylnego. No tak jak z każdym takim starożytnym symbolem, to jest tak, że każde wierzenie go chciało mieć albo przynajmniej użyć chociaż raz. W Kościele katolickim, jeśli spojrzycie na katedry takie jak Katedra Najświętszej Marii Panny we Francji albo Katedra Łaski Bożej w San Francisco, zauważycie właśnie ten symbol. Tym się różni, że w religii katolickiej on musi być podzielony na cztery części, tak jak jest msza podzielona na cztery części i możecie na przykład odprawić swoją pokutę, przechodząc go na kolana i modląc się. Dobra, już sobie poszli pewnie ci wszyscy, co się znudzili tą, tą właśnie alchemią, tym wgłębianiem się, wgryzaniem. No to teraz przechodzimy do prawdziwej wiedzy dla prawdziwie zainteresowanych ludzi, którzy są godni tej wiedzy. Ha, ale wam posłodziłam, co? <laughs> Słuchajcie, kiedy mówimy o takich starożytnych symbolach, to wtedy musimy zwrócić uwagę na układ ciał niebieskich, dlatego że z jakiejś przyczyny ci ludzie żyjący tysiące lat przed naszą erą, oni bardzo często patrzyli w niebo i bardzo często tam dużo widzieli. No to dobra, co wiem o tym symbolu? Bo mi powiecie, Aneta, no labirynt, gdzie ty ten labirynt widzisz w niebie? No, taki tradycyjny labirynt, on musi mieć siedem łuków. Trzy w lewo, cztery w prawo albo na odwrót. No i co? No to sobie myślimy, co za ciało niebieskie i zwraca na siebie uwagę tu na Ziemi raz na siedem lat, bo mamy te siedem. Co za ciało niebieskie trzy bądź cztery razy w roku się cofa? No przynajmniej optycznie się cofa. Jeśli mówimy o cofaniu się, no to wiemy, że chodzi o retrogradację. Które ciało niebieskie najbardziej widoczne jest z północy? No wiemy, że z północy, dlatego że te pierwsze wiadomości na temat istnienia labiryntu, no to były w krajach celtyckich, no północ na pewno.
No, jak ktoś z Was siedzi w astronomii, a tak naprawdę astrologia nawet wystarczy, to już wiecie, o czym mówię. Oczywiście mówię o Merkurym. Merkury raz na siedem lat ma tak zwany tranzyt ze Słońcem. Jest widoczny z Ziemi, że on nachodzi na to Słońce. Cztery razy do roku, no czasem trzy, różnie bywa, jest ta retrogradacja Merkurego, o której Wam również nagrałam odcinek jakiś czas temu. No więc co? No więc chodzi o Merkurego i co dalej? A jeśli oglądaliście mój filmik o alchemii, no to wiecie, że nie ma alchemii bez rtęci, a rtęć to właśnie Merkury. Jak to było ze starożytnymi? No starożytni Grecy to mieli taki problem z Merkurym, tak jak z Wenus, bo oni myśleli, że to są dwie różne planety, ponieważ była widoczna tuż przed wschodem i tuż przed zachodem słońca. Tuż przed wschodem nazywali ją Apollo, a tuż przed zachodem nazywali ją Hermes. No, słuchajcie, Egipcjanie nie mieli z tym problemu. Oni wiedzieli od początku, że to jest jedna planeta i nazywali ją, nie zaskoczę Was w ogóle, Totem. Natomiast Rzymianie nazwali ją po prostu Merkurym, no i tak przedstawili, jak widzicie na obrazku. I symbolem tego Merkurego był kaduceusz. No, słuchajcie, to jest powód, dla którego ja uwielbiam alchemię, bo tu się wszystko zgadza. Mamy labirynt? Mamy. Mamy węże, oczywiście w formie spirali ułożone jak najbardziej. Co jeszcze? Hermes, Thot, Hermes Trismegistus, no i jeszcze rtęć? To przecież to jest też czysta alchemia, słuchajcie. I co ja jeszcze chciałam do tego powiedzieć? A no właśnie, kim był ten Hermes czy ten Thot? To był posłaniec bogów. Taka jeszcze jedna ciekawostka na sam koniec. Zgadnijcie, jak nazywała się pierwsza grupa astronautów NASA. Nazywali się Mercury siedem, czyli Merkury siedem. No to może być przypadek, jak najbardziej. Ja NASA bardzo lubię. Bardzo. No. Dobrze, na dzisiaj to koniec. Słuchajcie, ja tak dzisiaj trochę sapałam, bo jest strasznie gorąco, strasznie mi się, mnie to dusi, ale nieważne. Dzisiejsza wiedza, mam nadzieję, że sobie to wszystko przetworzycie, ułożycie w głowie, dlatego że następny odcinek jeszcze dorzuci oliwy do ognia. No, dzięki za dzisiejszy czas. Trzymajcie się. Pa!